Cześć, witajcie! Dziś Wam pokażę, jak włączyć magiczną latarnię. Więc tak, potrzebujemy blok diamentu i magiczną latarnię. Bierzemy sobie blok diamentu, stawiamy tutaj 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj 4, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj też 4, raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj też 3. I teraz musimy tutaj to jakby zamknąć to okienko takie płaskie. Teraz tak, tutaj musimy położyć, tutaj, tutaj i tutaj. Potem jeszcze tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Tego nie trzeba. Bierzemy magiczną latarnię. Postawiamy tutaj na środku i świeci nam, proszę. Nie zapomnijcie o lajkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu. Staram się jak najszybciej wszystkie komentarze przeczytać i na nie odpowiadać. Cześć, yo!